Witaj w dzisiejszym czytaniu pod tytułem Kim dla niego jesteś? Co ta osoba dla niego lub dla niej, oczywiście możesz sobie tutaj odmienić, jeżeli słuchasz o kobiecie. Kim dla tej osoby jesteś? Co ta osoba sobie myśli? Jakie ma zamiary? Kim ty jesteś? Czy to jest coś na serio, czy to jest coś pół żartem, pół serio, czy to jest coś zupełnym, będąc zupełnym żartem. Więc wybierz sobie swoją grupę, srebrna, niebieska, czy też różowa. A ja już tasuję karty dla pierwszej srebrnej grupy, czyli kim dla niego jesteś i zaczynamy. Wow, mamy bardzo, bardzo dużo silnej, męskiej, dominującej energii. Ta osoba chce sprawować nad tobą kontrolę, chce, żebyś robiła to, co ta osoba chce, żebyś robiła. Chce mieć ostateczną decyzyjność w waszej relacji. Chce, żeby po prostu ta osoba miała górę, miała rację. Więc wydaje mi się, że ta osoba się ciebie trzyma albo trzyma ciebie wokoło siebie, bo lubi mieć nad kimś kontrolę, mieć nad kimś panowanie. I wychodzą same po prostu postacie męskie. Mamy tutaj jedną postać, no powiedzmy mniej silną, ale po prostu natężenie tego testosteronu i tej siły po prostu męskiej ręki to jest zdecydowanie to, że Ty jesteś dla niego, on chce, żebyś Ty była uległa, żebyś Ty robiła to, co on chce, żebyś Ty się dostosowała czy dostosował do tego, jaki plan na Was, na siebie, na niego ma ta osoba. I zdecydowanie ta osoba, no może posłuchać Twojego planu, ale raczej się nie zastosuje, bo ta osoba uwielbia swój plan. I teraz jeżeli chcesz, żeby ta osoba była bardziej taka, wiesz, empatyczna, wyczulona na twoje, jakby to powiedzieć, uczucia, bardziej wrażliwa, no to jest bardzo trudno dotrzeć do tej osoby wrażliwości. Ta osoba może sporadycznie dawać Ci troszeczkę znać, że gdzieś ma jakieś pokłady wrażliwości w sobie, ale głównie tutaj ta osoba opiera się na bardzo, bardzo silnej energii. Co ta osoba ma do zaoferowania? Ta osoba ma dużo do zaoferowania, dużo wrażeń i I teraz tak, jeżeli jesteś osobą podległą, czyli ta osoba może tak jakby tą swoją silną, maskulinistyczną energią Ciebie kontrolować, to będzie właśnie chciała, to w pewnym sensie jesteście dobraną parą, bo będzie chciała po prostu dawać Ci to, co ma najlepszego z siebie i też może czasami będzie się uginała, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy to jej będzie większość i jej będzie przewaga mocy. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która nie lubi, jak ktoś sprawuje nad nią władzę i władzę, kontrolę i w ogóle no, jest taką silną, przeważającą jednostką, no to wtedy mamy problem, dlatego że ta osoba będzie się denerwowała. Możliwe, że będzie wpadała właśnie w zdenerwowanie, będzie okazywała nerwy, będzie okazywała złość. Możliwe, że zacznie robić się agresywna. No i to tyle. Ta osoba nie wierzy za bardzo w równouprawnienie albo nie wierzy w to, że powinna chodzić na wiele kompromisów. No i tyle. Jesteś tej osoby gdzieś tam, powiedzmy, jakimś oczkiem w głowie na ten moment. Tylko pytanie, czy Ty się dajesz tak kontrolować, czy dajesz się przewodzić, prowadzić, bo chcesz tę osobę uwieść, czy dlatego, że tak lubisz? Bo jeżeli dlatego, że tak lubisz, no to jest świetne, dlatego, że pasujecie do siebie. A jeżeli tylko dlatego, że chcesz, żeby ta osoba była, jakby miała się ku tobie, no to później to może się troszeczkę popsuć, dlatego że jak tylko ta osoba zorientuje się, że Ty też masz swoje silne zdanie do powiedzenia, to może po prostu się rozczarować. Rozczarować się tym, że jednak nie może być w swoim tym najwyższym elemencie z Tobą. I to tyle. Zapraszam teraz grupę niebieską. Grupa niebieska. I pytanie, kim dla niego jesteś? Kto to jest ten ktoś, ta osoba, ten człowiek, ten pan prawdopodobnie, albo ta osoba, jeżeli nie jest panem. I kim dla niego Ty jesteś? Okej. Ty jesteś dla niego zmianą. Ty jesteś dla niego czymś nowym. Ty jesteś dla niego czymś, na co on czekał po prostu od wielu dni, tygodni, miesięcy, lat. I on w tobie widzi coś świeżego, jakąś odnowę po prostu swojego stanu rzeczy. On widzi w tobie pewną nadzieję. Nadzieję na przyszłość, nadzieję na lepsze jutro, nadzieję na na jakieś wspólne, dobre życie. Wydaje mi się, że on długo był w stanie braku satysfakcji, a Ty, pojawiając się w jego życiu, odnowiłaś mu tę nadzieję, że jeszcze się ta satysfakcja w jego życiu pojawi, że jeszcze on będzie mógł być szczęśliwy, że jeszcze coś tam dla niego czeka. Wydaje mi się, że on był jakimś takim zrezygnowanym, w jakimś takim zrezygnowanym punkcie swojego życia i troszeczkę już nie wierzył, że coś dobrego mu się przydarzy. Ale pojawiłaś się Ty i się okazało, że prawdopodobnie, że jeszcze coś dobrego mu się jak najbardziej przydarzy. Więc jesteś gdzieś tam jego wybawieniem, jego energią życiową i pojawia mu się lęk przed stratą, czyli na przykład nie zależało mu bardzo na niczym już od dawnego czasu, a teraz mu zaczęło na czymś zależeć. Przede wszystkim zależeć na tym, żeby Ciebie przypadkiem nie stracić albo nie zranić. Czy ma jakieś konkretne intencje w związku z tym? No, on chce Ci dawać, czymkolwiek to dla niego jest. Chyba nie może Ci dać aż tak bardzo, bardzo dużo pieniędzy, no chyba że może, ale wydaje mi się, że to nie chodzi o pieniądze, ale on chce Cię obdarowywać tak jak może. Może swoim czasem, może swoją uwagą, atencją, może po prostu ma inne sposoby na to, żeby sprawić, żebyś czuła się obdarowywana nie tylko finansowe, ale może właśnie ma jakąś niesamowicie obdarowywującą osobowość i on chce Cię zdobyć, swoją uwagą i bardzo by chciał zaznać z Tobą jakiegoś takiego ciepła ogniska domowego, spokoju, no i zdecydowanie chciałby dążyć do tego, byście byli razem i aby ten związek był stały, trwały i był w pewnym takim punkcie bezpieczeństwa, to znaczy w tej strefie komfortu, żeby nie było tam niedomówień, znaków zapytania. On chce, żeby to było takie, żeby wiedział, czym to jest. O! I przechodzimy do trzeciej grupy. Dziękuję Ci bardzo, niebieska grupa. Przechodzimy do grupy różowej. I tasuję dla Ciebie karty w odpowiedzi na pytanie, kim dla niego jesteś? Kim dla niego jesteś? Kim dla niego jesteś? Kim dla niego jesteś?
I już patrzymy, kim dla tego pana jesteś. No więc mamy kartę. Jesteś dla niego odpowiedzialnością. On jest dla ciebie, on jest za ciebie odpowiedzialny lub też czuje się za ciebie odpowiedzialny. Natomiast ma jakieś, jesteś też dla niego dylematem. Ma w stosunku do ciebie jakiś dylemat. Prawdopodobnie pojawia się jakaś trudność w waszym funkcjonowaniu. Prawdopodobnie nie jest to takie proste, nie jest to takie oczywiste i jest coś na drodze do waszego absolutnego szczęścia. Możliwe, że trzeba rozwiązać jakieś dylematy albo pojawiły się jakieś problemy. Aczkolwiek wciąż jesteś dla niego odpowiedzialnością i on się czuje za ciebie odpowiedzialny. On czuje, że po prostu musi ci dać stabilność, musi ci dać poczucie komfortu. Może macie wspólne dzieci, może ci coś obiecał, a może po prostu trwacie w związku i po prostu ta osoba no, czuje, że jest za ciebie odpowiedzialna, aczkolwiek jest tutaj też kolejna warstwa tego związku, mianowicie ta osoba przechodzi przez jakiś kryzys wewnętrzny, więc jesteś też częścią jego kryzysu. Nie mówię, że jedyną, bo prawdopodobnie ta osoba przechodzi przez generalnie jakiś taki kryzys życiowy, a Ty jesteś tego zdecydowanie częścią, bo coś Was łączy, właśnie może dzieci, albo po prostu związek, albo jakieś wspólne coś, co Was połączyło, też gdzieś przyczynia się do jego kryzysu. Może dlatego, że musi podjąć jakieś decyzje, może dlatego, że musi coś rozwiązać, może dlatego, że musi odpowiedzieć sobie na jakieś pytania. Ale zdecydowanie wie, że chce Ci jakby zapewnić to, co Ci obiecał, cokolwiek to jest, czy też wspólny czas, czy też bycie razem w jednym miejscu, czy też gdzieś tam dbanie o Ciebie życiowe, finansowe. Wydaje mi się, że on się do tego w jakimś sensie zobowiązał, obiecał Ci, chce się z tego wywiązać, ale gdzieś tutaj też mam w kartach, że on, no, to jest dla niego też ciężkie. On wie, że musi, wie, że musi, no, wie, że chce, wie, że powinien, ale pojawia się tutaj też dylemat związany z tym, że nie do końca jest to dla niego łatwe. Możliwe, że właśnie przez ten jego wewnętrzny kryzys, a możliwe przez to, że już nie ma z tej waszej relacji tego, co miał na początku, albo nie ma tego, co się spodziewał, czyli jakby gdzieś tam się zobowiązał, a z drugiej strony nie do końca czerpie z tego to, co by chciał, czy to, co sobie wyobrażał i ma takie poczucie, że może jest coś lepszego, a może Może po prostu coś trzeba zmienić w tym związku. Więc tutaj mamy takie bardzo, bardzo ciekawe karty, takie wieloznaczne, to znaczy, że z jednej strony widać, że on chce w tym trwać, że on chce Ci zapewnić poczucie bezpieczeństwa i jest odpowiedzialny za ten Wasz związek, ale z drugiej strony ma też poczucie, że coś nie jest idealnie, że można by było lepiej, że on by chciał lepiej i że po prostu potrzebna jest jakaś rewitalizacja tego Waszego związku, czymkolwiek on jest i gdziekolwiek on się zaczął i zmierza. Czyli jest jakaś praca do włożenia. Czy ta praca jest po jego stronie, czy po Twojej stronie. No tutaj karta pokazuje, że ta praca, on wie, że to jest po jego stronie. Możliwe, że nie ma wystarczająco czasu. Możliwe, że nie ma, że ma jakieś powątpiewania, albo na przykład nie jest w 100% zaangażowany, może jest też zaangażowany w coś innego i wie, że przez to, że jest zaangażowany w coś innego, nie wkłada 100% siebie w tę relację i przez to ta relacja na przykład kuleje, a on by chciał, żeby było lepiej. I to tyle. Dzięki na dzisiaj i pa pa.